Yo soy la milonga criolla, la reina de las canciones que alivian de amor las penas y alegran los corazones. El encanto de mi ritmo, mujerón, fascina y en él se encierra toda el alma de mi tierra, de mi Argentina, tierra de amor. Al rezongar el bandoneón, un milongón criollo, las pretensiones porteñas de otra canción con compás arroyo. Y no hay mujer que de un varón resista en el trono cuando se baila corazón a corazón una milonga.
Anetka i Eryk, zostańcie z nami. Zostańcie.
Kochani nasi, jesteśmy zachwyceni, zaszczyceni, że jesteście z nami, że świętujecie z nami róże. Bardzo Wam dziękujemy. Będę mówić wolno, Anetka tłumaczy. E, jesteśmy zachwyceni i z pewnością niejednokrotnie jeszcze będziemy z Wami tańczyć, bawić się i uczyć. Chcemy bardzo gorąco podziękować wszystkim tym, którzy zaszczycili nas swoją obecnością i którzy nas zaszczepili tangiem, zachęcili do tańczenia, do słuchania muzyki i do kultury argentyńskiej. Jest z nami również Marcelo Carreño wraz ze wspaniałą Lucy. Dziękujemy, że do nas przyjechali i że świętują z nami początek lata. Bardzo nam jest miło. Poprosimy Was na środek. Bardzo poprosimy Was na środek. Nie będzie tańca. Będą same oklaski. Nie będzie tańca. Dziękujemy bardzo gorąco, że jesteście z nami. Jest z nami również kolejna wspaniała para, którą mieliśmy okazję podziwiać wczoraj w trakcie pierwszej wieczornej gali. Ewunia, Jasio Koziełowie. Bardzo prosimy na środek. To są ludzie, którzy otwierają nasze serca na tango. A teraz, kochani, dla Was przez ostatnich kilka tygodni starali się zrobić wszystko, co najlepsze, żeby dzisiaj wyglądało jak wygląda, żeby róże pachniały, żeby krupnik smakował i żeby obcasy same rwały się do tańca. E, no dobrze, to tak po cichutku. Jest z nami Grażynka Fabiszak-Detka. Dołącz. Madzia Pokora, obecna. Proszę do mistrzów. Proszę do mistrzów. Madzia Pokora, Ula Pluta-Kowacz, Grażynka Jachimkowska, Edysia Cudzik, Justynka Kukla, Marysia Kuchniak, Joasia Strzeszyńska, Andrzej Zimo, Robert Pokora, Aleks Fisiak, proszę nie uciekać, Jarek Detka, Robert Kopacz, Kasieńka Czech razem z Krystianem, Małgosia Jonkisz, Agunia Lasek, Grażynka Trela-Pajączkowska, Edysia Piotr Piwkowiel. Ja teraz odkładam mikrofon. Pozwolimy sobie na odrobinę prywaty, a wszyscy do nas dołączą. Będzie zdjęcie.
It's a photo time.